Guten Tag. Minęła godzina 19. Ja nazywam się Hildegarda Bonkal-Pietruszka i dzisiaj przeprowadzę wywiad z naszym niesamowitym, najlepszym, jedynym w swoim rodzaju i jednocześnie fenomenalnym wodzem, panem Kaczorem. Proszę powitać go gorącymi brawami. Witam, ekscelencjo.
Guten Morgen, Frau.
Jak minęła podróż do naszego studia?
Tragicznie, niestety żołnierze nie zatankowali naszego wozu, przez co musiałem przez godzinę czekać w okropnym mrozie.
Okropne, nawet nie wiem, co powiedzieć. A jak mija rozłąka z kotem?
Bardzo źle, niestety bardzo to przeżywam. Jest to okrutne. Jednocześnie kazałem rozstrzelać w swojej wiosce wszystkie koty.
Okropne. Ale jako że łączymy się z bólem pana, uznaliśmy, że damy taki skromny prezent w postaci klakiera.
<laughs> Bardzo dziękuję. Naprawdę nie wie pani jak.
Mam nadzieję...
Dziękuję za tego kota.
Psa.
Co?
Mamy nadzieję, że to jakoś pomoże w tej rozłące. Na pewno pański kot też za panem tęskni.
Nie. Ja też go rozstrzelałem.
Jak pan mógł? To znaczy, niech pan mnie nie rozstrzela, ale jak pan mógł?
Mogłem, bo to ja tu rządzę.
Rozumiem. A co pan przyniósł w swojej teczce?
Bombę atomową.
Czy mogę ją zobaczyć?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie. Niech się pani lepiej uczy cnót niewieścich.
Zatkało mnie. Dobrze, zapiszemy to w protokole. Co możemy jeszcze zrobić? Czy ma pan coś do powiedzenia w Polsce? Chciałby pan coś przekazać?
Tak, zapraszam na wakacje do naszych cudownych obozów. Zapewniamy tam pewne wyżywienie, zakwaterowanie, wszystko. Mamy nawet place zabaw, specjalnie przygotowane pod małe dzieci.
A czy mógłby pan przypomnieć, jak się nazywają takie obozy?
Obozami zabawy oczywiście.
Myślę, że to świetna atrakcja na wakacje.
Dokładnie.
A jak pan myśli, jak sobie działa polska gospodarka? Na jakim stopniu jest?
Tragicznym. Niemcy są jedyną porządną rasą.
Mhm.
Jedynym porządnym krajem.
Najlepiej tacy z niebieskimi oczami, tak?
Tak, niestety pani nie jest taką Niemką, dlatego pani też zostanie po programie rozstrzelona.
No, niestety nie. A kiedy pan się przefarbuje na blond?
Lecz to jest tupet. To jest po prostu niepoważne. Czy pani sobie zdaje sprawę, kim ja jestem?
No na pewno <laughs> niebieskookim Niemcem pan nie jest.
Wychodzę! Raus! Koniec wywiadu!
Koniec naszego wywiadu. Mamy nadzieję, że jutro się spotkamy.
Cześć! Dość tego.
Minęła godzina 20. Żegnam się z państwem. Miłego dnia.
Nie!
Ja nie mogę.